Gramy, next. No jakbyśmy wygrali dwa mecze, no to mamy diament 3. A jest to możliwe, jest to możliwe. Mamy dobre skupienie, chyba dobrą kolejkę nam daje. Dobra, fajnie, bo mi dało mida. Ja już pokazuję tutaj Galio. Już sobie tego Electrocuta ładuję. To jest fajne, ale wiadomo, to zależne jest od tego, jaka postać mnie spotka na środku. I zbanuję sobie coś, co męczy Galio z daleka, Syndra, nie? Ale wiesz, dużo takich gości możemy znaleźć. Ignite'cik, tak. Zac na dżungli. A może Zac support?
Albo tak top, tylko co ten kurwa znowu na ADC pisze ziomek.
No nie ma tu za dużo dasherów, chyba wezmę Galio. A nawet na pewno. Gatekeeper Galio. I to będzie wielki olbrzym. Gwen. No taki kurwa ten... Średni ten team.
No taki wow, zobaczymy, co ten Vulcan zrobi. Ciężko im będzie resety wziąć. No nie, zagrajmy co.
Tak średnio to wygląda, ale spoko. No mam tu Ignite'a, z Yasuo się mogę szarpać. Ale Garen może być też na midzie. Zobaczymy. I tak dwa zwycięstwa z rzędu. Odbudowa w Diamencie 4, dzisiejsze lekcje. To dzisiaj w ogóle pojebany dzień. 11 godzina leci tego. Ligi. Wiecie, co było porąbane, jakbym grał w ligę? Tak, że Oz jutro wstanie do pracy, pójdzie do pracy, wróci z niej, a dalej będę w nią grał. To by było coś, nie? Czy miałbym wasz szacunek, widzowie, jakbym tyle napierdalał w to gówno? Okej, muszę sobie kupić jakąś figurkę Ligi Legend albo coś, co będzie mnie motywować. Pojebane jest to, że ja to oglądam od 11. W sumie ja też to oglądam, nie? Tylko jeszcze macham myszką i klikam w klawiaturę i gadam do mikrofonu. No pierścień biorę, pierścień, jedziemy. Yasuo, atak damage, tutaj full AD, oprócz Zac ma AP. No zobaczymy. Muszę grać to, co grałem zawsze. W ogóle, ale od kiedy zacząłem nie bić wieży, tylko puszować i chodzić na boki albo wracać, no to zacząłem się lepiej grać.
Ten ziomek na Wayne może być trolem.
Przepołowy?
Tak, przepołowy, no bo już pierdolę od samego Champion Selectu, historię gry ma tragiczną i coś tam cały czas pisze.
Bro. Tak? Ma historię tragiczną?
Tak.
Okej, to mogliśmy wiedzieć to. No trudno. Krystuch, no niczego, pokazałem w dwóch grach poprzednich, czego się nauczyłem i wygrałem te dwie gry. Ale teraz raczej będzie przegrane, bo ten gość... Game's been bad. Have to take my anger on you guys.
Wiesz, takie odklejenie jakieś dziwne.
Play safe and we win.
No dobra, to zobaczymy, co będzie.
Let's go. Będę motywującym graczem. Thank you, Galio. Jestem kotem, jestem w porządku ziomkiem. Ligowym ziomeczkiem jestem. Taką będę ksywkę, ligowy ziomek, widzowie. Co myślicie o tej nowej ksywce? Ligowy ziomal. I 6 many, znaczy farmy. Ligowy ziomuś.
Tam pajacuję na tym idzie, ja tam idę zaraz.
Tararara, no ja go zaraz rozjebię.
Zaraz idę poradzić.
Tylko uważaj, ma chyba flasha. Ma flasha czy nie?
Ma. Bardzo, żeby taczka z mi zniknęła, to jest najważniejsze.
Gruby jest ten materiał olbrzyma.
Nie ma taczki, świetnie.
To jest Zac, uważaj, możecie skakać. A, cały czas tam stoi, czai się na ciebie. Cały czas.
Nie wiem, czy wziąłem taczkę, czy nie. Chyba niech marnuje. Ojcz.
Grube gówno. The same fucking shit.
Idę, zobaczymy, co się stanie.
Tak jak się teraz z niego wpierdolę, to może być git.
Tylko ja mogę obiegówę walić.
Uwaga!
A ja obiegówę walę idę, bo tu jest ward. On ma flasha, da. Ma flasha czy nie?
Ma.
Nie, chuj, zrobię.
Ha. Okej, Zac do mnie. Tu jest gdzieś Zac.
Dobrze było.
Chujowo.
Będą cię dajwować, to ja jestem. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Dobra, dobra.
Go możesz zrobić.
Nie, jakbym miał R-kę, to bym go zrobił.
Okej.
Ja cofnę, idę w topa.
To mało chujowa farma jest.
Zajdę tu, Emilia do ciebie idzie. Trzech na midzie będzie. My nie wygramy na razie chyba. Nie. 3 na 3 przegramy jeszcze na R-kę.
Aha, Erkę ma. A. Kurde, myślałem, że go najebią 22 farmy. No, właśnie.
Schodzi kasztan.
Ja mogę, możemy się dopić.
Możemy się bić.
Nice. Nie, nie ma. Dobra, jest okej. Nice, good job.
Dobrze.
Świetne zejście. Bardzo bije.
Jebana niedziela się skończyła. Jakaś stary, masz jeszcze 24, 37 minut dobrej niedzieli, mordko. A ty coś pieprzysz. Idź korzystać. Jeszcze jest weekendu od zajebania. <laughs> Kurwa. Kurwa, nie to. O.
Zac jest dzbanem i robi sobie Drake'a? No, wszyscy schodzą tam. Dobra, nie mamy bota, dałem tego Drake'a.
Okej.
Jakby botem, to byśmy tam coś myśleli. Jestem, jestem, jestem. Dobra, jest okej. Pamiętaj, że nie mają dobre combo, że ten go nakapuje. Cały czas jestem. Może być dobry? Dobra, bezpiecznie. Nice, dobra. Tego, tu, tego.
Uratował nas.
Idzie Milio powoli. Możemy coś działać, że mam flasha. Zajebiście jak tu
<laughs>
No, pomogę ci spuszować.
Super, ej, uratował mnie ten, jak go się nam nazywa. Brand, Bart.
Bart. Bart.
Ale taczki nie wziąłem jak zwykle, bo jestem ciocią. Pusznijmy mu to świetnie, czyli mi. Uch! No, Brand zepsuł im akcję. W końcu do mnie się los uśmiechnął, że w sensie ktoś mi pomógł z przeciwników.
To dzisiaj, stary, zaliczyłeś dobrą sesję Ligi Legend, nie? Dobra sesyjka Ligi Legend, niedzielna dobra sesyjka Ligi Legend. 10 ile godzin? 10 godzin?
11.
Ciągłego napierdalania. Tu się kurwa wszystko działo. Ziomek z LCS-a normalnie coaching szybki na 3
Ja.
Dostał na pizdę, kurwa, Korki Galio.
minuty.
Jestem. Fajnie by erkował.
Wygrane, przegrane. Popatrz, co się dzieje, pot, łzy.
Nie będzie erkował. Wojdy są do wzięcia.
A ile krwi.
Ta, ja robię Wojdy. Pamiętaj, że jest Zac.
Nie no, idę tam.
No i co? Teraz wszystko wygrywacie?
Tak, na razie dwie wygrane, no. I wszystkie setla plus mam.
No. No i to będzie jeszcze długa noc, stary. Przebrnęliście przez to wszystko. Dzielnie.
Kurwa, wysiadka tym Yasuo.
Teraz masz...
I teraz mam 4-2 na midzie. <laughs>
Bo teraz masz dobry stan, teraz masz wczutkę dobrą.
Tak, to mam taką czutkę, no totalnie mam wyjebane. Czy to wygram, czy przegram, to jest nobody care, kurwa.
No, to jest ten moment, nie? Zawsze jak jest grasz w Lola, to na początku napierdalasz tą energię, wszystko, a potem już przychodzi taki moment, że już wiesz, sobie chillujesz bombę na tej lidze. I grasz. Fokus, nie fokus.
Mocnego tego Galia teraz robię, to jest Storm Sausage, Lich Bane, od razu Rabadon, jesteś taki kurwa. Teraz jestem huge, więc kupuję od razu te buty mocne. Nie mam jeszcze szmalu na nie. Jedziemy. Tak, w ogóle wróciłem do Ignite'a po tylu latach przerwy. Double killa znowu zrobiłem. Widzieliście tą akcję, widzowie? Ale era dojebana. Klasyczna erka kota. Ale to zrobiłem, stary, ereczka, kurwa, perfekcyjna ereczka poleciała. To się kameruje, trzeba to Zwyrowi pokazać po meczu. I wracam na swoją linię, stary, wiesz, o co chodzi? Mordzia? Patrz, co jest 5. I to było w chuj dobre, stary.
Dobra, no tak, <laughs> kurwa, sorry, ja na odkanej gram troszkę. Git, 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 dobrze to wypadło.
Ja to normalnie rozjebałem gościa na dole, ale zjechałem bang.
No tak, git. Kurwa, też jak czasem łapkę wczuto, to była tak, jaki sygnał. Ziomo tutaj za kim idzie.
O, i poleciał wardzik w pizdu.
Idę z tego są.
Ma smite'a? Czy Ignite'a? Wypierdalać, ale mamy mocny damage. Potężny Galio Galileusz już niczego się nie lęka. Wystarczyło zmienić runy, pogadać z chłopakami z wyższych lig. I tego nie zabijam, będzie ktoś zniszczy. Albo chuj. Żeby wieża zniszczyła całą farmę, żeby nie zarobił nic. Tak jest. I ja jeszcze zniszczę idealnie.
To jest Blood.
First Tower. Plus First Blood.
Idę w Heralda.
I uciekam, uciekam.
O, to będzie jeszcze Zac chyba to będzie.
Dobra, flash, wyjebane.
Jestem. Wiem, albo.
Nie, nie, nie musiałem chyba. Ale lepiej, lepiej tak. I mam chyba Lichbane'a od kopa, tak. I wracam z Lichbane'em, jak pierdolę chłopowi, jak mu pierdolę, rozumiesz, jak mu pierdolę mordko. Tylko nie wiem, czy buty chyba, nie, to buty. Zaraz ten Lichbane. Tak, Lichbane zaraz. Buty, buty, buty. Przebicie odporności i tak dalej. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, czy nie, ale jest okej. Mocny push kolegi.
Jestem, ale nie wiem, czy nie ma merki pieprzyki.
Mogliśmy się bić chyba, no stary, byśmy porobili.
Ja się biłem cały czas.
Sorry, sorry, nie wiem.
Kurwa.
Ja przestałem się bić i wolałem czekać na rykę, ale throw gierki.
Nie, ja niepotrzebnie podchodziłem, ale dobra. Nie, Zac wziął siodło, jakby ja sobie wziął, to by mógł być problem.
A, miałem taką serię, ale to było gówno. Ten Yasuo mnie tak zbejtował jak debila, nie? Podpuścił mnie w chuj, jak amator to zrobiłem. Pff, amatora, odjebana. Niedobrze. Ej, robimy ich?
Możesz. Tylko w tego. Potem zużyłem. Teraz tego?
Kurwa.
O, ten przy las. O, to Garen był.
Ja czekałem, mogłem bić od razu tego, kurwa mać, no.
Garen.
Chujowe wybory robimy, przynajmniej ja. Podpuszczam do walki. Czekałem na Q, żeby rzucić Brandowi i go one-shotować go. Tak, poniosłem mnie już dwa razy. Strasznie źle. Bardzo źle. Nie wierzę, on jest taki mocny? Ale fart.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ej, no co to jest? On ma 4-0, tak mnie rozkurwił?
Dobra, Soula nie wezmą. Ja jestem ahead, tylko mówię, reset muszę wziąć jakoś. I ten Garen tylko jest problemem, reszta to kasztany. Tylko niech zacznie być cicho ta lady, bo to będzie git. Bo ona łapie takie odkleje, że to chuj.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Hitnij. Dobra. Sekundę później by nie wszedł tego Herolda. No już nie wiem.
Dobra, jeszcze flesza nie przy ścianę nie trafiłem. Aaaa! Jak to bym czasu poukradał. No psia pierdzielę z 6-2 na 6-6. Chyba tracę swoją magiczną opcję fokusu. Ja chyba trzeba tutaj zonie złożyć.
Nie widzę tego słowa.
Mam ulta.
Reset, panowie, bo ja nie mogę walczyć.
Okej. Mam mega obita Jinx. Mega byli obici, mega ogrych.
Tak, ale musimy pierwszy target zawsze bić.
Ta.
A potem jak ubijemy pierwszy, to na backline wchodzimy.
Dobra, złożę Rabadona, a potem zonie. Żeby być dalej mocnym. O nie.
Idę do ciebie. Będzie gonił dalej? Tak.
Ja go złapię chyba.
O kurwa, do tyłu. Są tak tankowaty do tyłu.
Nie!
Kurwa, weź agro.
Wow! Co tu się wyprawia?
Nie złapię. Nie, pierdolę.
Dobrze, nie ryzykuj, nie ryzykuj. Ale jak ja mam damage, stary! Dziękuję, Mawacz, za... Oj, zbanowanie, wytrzyj pod dupy i utkaj pizdę, okej. Proszę się nie wyzwać, kochani, spokojnie. No Yasuo dostał takie combo bang, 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 że to są jaja. Jak złożę Rabadona, to może mieć goś naprawdę przesrane. Smoka, tak? Walczymy o smoka?
Tak, pasowało.
Mam tam ulta.
Kurwa, co on robi? Przecież my widzimy go.
Ten znowu nie ocala. Zak, zak, zak. No jebany cały czas mi ucieka. A, to, bo ten, to.
Yasuo, bo top.
No.
Kurde, rozjebali mnie tak. Jak liście. Na liścia padłem.
No darmowe? No, z pasywki się tyle leczy Garen.
Sprzedać pierścień i kupić pałę. Tak, już kurwa, ostro jedziemy.
Idę w Jinx. Nice. O! A ten co?
Kurwa, już blisko.
Dobra, co my chcemy robić? Nie wiem, czekać chyba. Tylko na co? I tak będzie na wielką pałkę. Pamiętaj, żeby być pierwszy target.
Tak, muszę mieć Rabadona, wtedy będę one-shotował.
Mhm. Oni w ogóle rezistów, tak, rezistów nie mają.
Mi się wydaje przynajmniej.
Tego Yasuo to ty zmasz.
Nie. Ja mnie dopadł. To był skampiony. Kurwa, 100 golda brakuje i chuj, oni robią Barona, ale nie ma Garena. Do mnie 30 sekund.
Bez samego Jinx.
Biją się i to grubo.
Bez pasywki za. Kurwa, ale pomóż mi ktoś.
Nie! Ja wezmę bota. No spokojnie. Możecie Barona już robić, nie ma Garena.
Tak.
Boję się, że ten Garen mi tu przyjdzie. Dobra, jest Rabadon. I teraz będę składał sobie Zoni.
Czekajcie, bo tam oni cofa. Co ona kupiła? A, no ona kupuje jakieś gówno. Chodźcie, będzie chyba mid fight, ale nie, bo tamten na midzie wyszedł.
Miałem ulta jak coś.
Idę w Zaka. Skąd kurwa? Bo nie ma nic, bo nie ma pasywki. Bota pchajmy. Ty, albo się bijmy? Walimy się. O, zajebiście. Dobra, kończymy grę.
Kończymy gierkę. Ale damage. Yeah! GG.
GG, nice.
GG. Trzeci mecz z rzędu wygrany w diamencie. No i zobacz, wygraliśmy z taką Vayne. Kurka wodna.
No tak. Znaczy ona źle nie grała, tylko potem jak już wyszła z lane'a, już potem zaczęła takie gówno lekkie robić.
23 punkty. 83. O, damage duży Galio robi. No, no, no. Zajebiście.